Stres prawie zniszczył jej małżeństwo. Nikt nie przewidział, co zrobi w ostatniej chwili. Karolina siedziała na podłodze łazienki, trzęsące się dłonie trzymały telefon. 10. nieodebrana od Marcina. Jej mąż przestał odbierać 3 tygodnie temu. Znowu? Zapytała jej siostra Ania przez wiadomość. Karolina nie odpowiedziała. Nie miała siły. Marcin wrócił do domu o 3:00 nad ranem. Cisza między nimi była gęstsza niż ściany. On rzucił klucze na stół. Ona patrzyła, jak zdejmuje obrączkę i kładzie ją obok, bez słowa. Co ty robisz? Wyszeptała. Marcin spojrzał na nią tak, jakby była obcą osobą. Kasia, ja nie dam rady. Jego głos łamał się, ale oczy były puste, martwe. Miała może godzinę, może mniej. Ich 11-letnie małżeństwo wisiało na włosku cieńszym niż oddech. Karolina czuła, jak panika dusi ją od środka. Wszystkie te miesiące terapii, rozmów, obietnic, wszystko legło w gruzach tej nocy. A to, co zrobiła, kiedy Marcin poszedł do sypialni spakować rzeczy, nikt z was nie przewidzi. Ta historia nie jest o małżeństwie, które się rozpadło. To historia o kobiecie, która odmówiła poddania się, kiedy wszyscy wokół mówili „daj spokój”. Karolina nie była wyjątkowa. Pracowała w księgowości, lubiła kawę z mlekiem, bała się pająków. Zwykła kobieta w niezwykłej desperacji. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądacie. Karolina siedziała na zimnej podłodze kuchni, słyszała, jak Marcin otwiera szafy w sypialni. Dźwięk zamka błyskawicznego walizki przeciął ciszę jak nóż. Jej serce biło tak mocno, że myślała, że eksploduje. Wtedy sięgnęła po telefon, ale nie zadzwoniła do Marcina, nie do terapeuty, nie do siostry Ani. To, co zrobiła, było tak absurdalne, że sama nie mogła uwierzyć. Jej palce trzęsły się nad ekranem. Jedna wiadomość, jeden numer. Osoba, której nie widziała od 7 lat. Numer należał do Dawida, byłego chłopaka z liceum. Faceta, którego Marcin nienawidził z całego serca, chociaż nigdy się nie spotkali. Karolina i Dawid rozstali się przed laty, ale on zawsze wysyłał jej życzenia na urodziny. Krótkie, grzeczne. Wszystkiego najlepszego, Kasiu. Nic więcej. Marcin za każdym razem wpadał w furię. Dlaczego on jeszcze do ciebie pisze? Krzyczał. Karolina kasowała wiadomości, żeby mieć spokój. Ale tej nocy, siedząc na podłodze, napisała do Dawida. Nie cześć, ani jak się masz. Napisała, potrzebuję twojej pomocy. Marcin mnie opuszcza, proszę odbierz. Wysłała, czekała. Telefon zawibrował po 30 sekundach. Dawid, podaj adres. Jadę. Karolina zamarła. Co ona właśnie zrobiła? Usłyszała kroki Marcina schodzącego po schodach. Walizka stuknęła o drewnianą podłogę. On stanął w drzwiach kuchni. Zobaczył ją z telefonem. Z kim piszesz? Zapytał zimno.
Z nikim, skłamała. Marcin pokręcił głową, wziął kurtę. Idę do hotelu, jutro przyjdę po resztę rzeczy. Jego głos był pusty, bez złości, bez bólu. To było gorsze niż krzyk. Karolina patrzyła, jak otwiera drzwi. Zimne powietrze uderzyło ją w twarz. Marcin wyszedł, zamknął za sobą. Cisza była ogłuszająca. Karolina siedziała tam jeszcze 10 minut, patrząc w pusty korytarz, nie wierząc, że to koniec. Telefon znowu zawibrował. Dawid, jestem za 20 minut. Dawid zaparkował przed domem dokładnie 19 minut później. Karolina otworzyła drzwi, zanim zdążył zapukać. Stał tam, starszy, zmęczony, ale te same oczy. Wejdź, powiedziała. Nie pytała, dlaczego przyjechał o 4:00 nad ranem. On nie pytał, dlaczego do niego napisała. Usiedli w kuchni. Dawid nalał jej whisky z butelki, którą Marcin dostał na 30. urodziny i nigdy nie otworzył. Opowiedz, powiedział. Karolina mówiła. Wszystko. Jak stres w pracy Marcina zaczął pożerać ich małżeństwo. Jak przestał z nią rozmawiać. Jak kłócili się o wszystko, o rachunki, o to, kto wyrzuci śmieci, o to, że zapomniała kupić mleko. On mnie nie widzi, szeptała. Jestem jak duch w moim własnym domu. Dawid słuchał bez przerywania. Kiedy skończyła, westchnął. Wiesz, co jest najgorsze? Że on cię kocha. Widzę to po tym, jak o nim mówisz. Problem nie jesteście wy. Problem jest w jego głowie. Karolina spojrzała na niego zdziwiona. Skąd możesz to wiedzieć? Dawid uśmiechnął się smutno. Bo ja przeszedłem dokładnie to samo rok temu. Moja żona Magda prawie mnie zostawiła. Byłem wrakiem. Praca, presja, brak snu. Przestałem być człowiekiem. Stałem się maszyną. Wyjął telefon, pokazał jej zdjęcie. On i Magda uśmiechnięci na plaży. To zrobione 2 tygodnie temu. Wróciłem do życia i Marcin też może. Karolina poczuła iskrę nadziei, która bolała bardziej niż rozpacz. Dawid nie dał jej gotowych odpowiedzi. Nie powiedział idź za nim, ani daj mu przestrzeń. Zamiast tego opowiedział jej o nocy, kiedy Magda spakowała swoje rzeczy. Siedziałem w salonie i patrzyłem w pustkę. Myślałem, że to koniec, ale Magda nie wyszła. Usiadła obok mnie i powiedziała coś, co mnie złamało. Powiedziała: Dawidzie, ty nie żyjesz, ty przetrwasz. Karolina słuchała, czując, jak każde słowo odbija się echem w jej piersi. To było dokładnie to, co działo się z Marcinem. Wiesz, co ja zrobiłem? Kontynuował Dawid. Nie poszedłem do terapeuty, nie wziąłem pigułek. Zrobiłem coś absurdalnie prostego. Następnego dnia wziąłem dzień wolny. Pierwszy raz od 2 lat. Poszedłem z Magdą na spacer. Nie mówiliśmy o problemach, nie planowaliśmy. Po prostu szliśmy.
I po godzinie zacząłem płakać. Nie wiedziałem, że mam w sobie tyle bólu. Jego głos załamał się. Karolina zobaczyła łzy w jego oczach. Marcin potrzebuje tego samego. Musi poczuć, zanim zrozumie. Karolina spojrzała na zegarek. 5 rano. Marcin pewnie leżał w jakimś tandetnym hotelu, sam, przekonany, że to jedyne wyjście. Wzięła telefon. Dawid położył dłoń na jej ramieniu. Nie dzwoń do niego teraz. Zaufaj mi. Za 3 godziny pójdziesz do tego hotelu, ale nie po to, żeby go błagać. Pójdziesz tam i powiesz mu jedną rzecz, tylko jedną, a ta rzecz zmieni wszystko. Karolina patrzyła na niego z niedowierzaniem. Co mam mu powiedzieć? Dawid uśmiechnął się po raz pierwszy tej nocy. Powiesz mu, że widzisz go. Naprawdę widzisz. Gdy Karolina zastała Marcina w hotelu Ibis przy obwodnicy. Pokój 212. Zapukała o 8 rano. On otworzył drzwi w pomietej koszulce, oczy podpuchnięte. Nie spał, ona też nie. Stali tak przez moment, patrząc na siebie jak obcy ludzie. Wtedy Karolina powiedziała to: nie przepraszam, nie wróć do domu. Powiedziała: Marcin, ja cię widzę, widzę, że się rozpadasz, widzę, że toną w czymś, co jest większe od ciebie i nie jestem tu, żeby cię naprawić. Jestem tu, żeby ci powiedzieć, że nie musisz tego robić sam. Marcin zamarł. Jego szczęka zadrżała i wtedy załamał się. Całkowicie. Upadł na kolana i płakał jak dziecko, a Karolina trzymała go mocno, czując, jak lata zamrożonego bólu wylewają się z niego. Nie wrócili do domu tego dnia, nie tamtej nocy. Ale 3 dni później Marcin zadzwonił do swojego szefa i wziął miesiąc urlopu. Po raz pierwszy od 6 lat. Dziś, 8 miesięcy później, ich małżeństwo nie jest idealne. Nadal się kłócą, nadal mają ciężkie dni. Ale Marcin żyje znowu. I Karolina nauczyła się najważniejszej rzeczy. Czasem ratowanie kogoś zaczyna się od przyznania, że go widzisz tonącego. A Dawid? Karolina i Marcin spotkali się z nim i Magdą na kolacji miesiąc temu. Marcin uścisnął mu dłoń i powiedział dziękuję. Dawid tylko kiwnął głową. Niektóre dziękowania nie potrzebują słów. Jeśli ta historia was poruszyła, subskrybujcie kanał. Wasze wsparcie oznacza dla mnie wszystko.